Któryś dzień, wczoraj, przedwczoraj użyłem bodaj w modlitwie, dziękując za każdą pomoc. Tak się należy, po Bożemu jest, która wobec nas jest kierowana albo oferowana. Dziękować i użyłem chyba pierwszy raz, odnosząc się do osoby pana Wojciecha z Normandii. Tak ten człowiek jest znany i nazwisku pan mi podpowiada, pan Jankowski.
Jankowskiego. Jankowski.
Osobiście nie znam. Kiedyś bodaj słyszałem jakąś tam rozmowę. Wiem, że są środowiska, które jakoś łączą osobę tego pana z osobą pani, która rozpoznawana jest jako pani z Kielc, Joanna, tak? Nie wiem jak nazwisko, ale Joanna z Kielc, która do mnie co jakiś tam czas coś pisze. Sprawia wrażenie osoby pobożnej, prostolinijnej, a jednocześnie pytanie, czy do końca w jakiś sposób zrównoważonej. To już tam się zdarzyło parę, jeden na pewno takiego pisania takich osób, które na pewno dobrze chcą, na pewno nie chcą źle, ale czy to, co czynią, jaki owoc ma przynieść i czy przyniesie właściwy, nie, nie, nie musi być do końca. Nikt z nas do końca nie wie, no, po owocach ich poznać. Mi z takimi ludźmi nie jest po drodze, więc z jednej strony jest, że należało mi się po sprawiedliwości podziękować, że jest jakiś pan, który tam wyraził troskę, chodzi pana Wojciecha, że, że idziemy w pielgrzymce i, i czy nie jest jakaś pomoc potrzebna. No Bóg zapłać za troskę. Ale z drugiej strony, jeżeli pan przeprowadza taką, jak mi tu mówicie, na kogoś z, z czcigodnych wiernych, także tych, którzy odeszli, nawet jak pan Jacek miał już nie przychodzić więcej do, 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 do na Wroniecką, na Wroniecką, do Baranowa, no to, no to nie będzie, tak. Ale, ale takie wprzęganie i, i podkreślanie tego, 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 tego agenturalnego, jakiegoś takiego wątku, gdzie, gdzie bardziej się rzecz toczy na zasadzie zmagania duchowego. Może być tłumaczonego, że ktoś osiągnął wiek, w którym, no nie wiem, czy już demencja starcza sięga, pamięć zawodna, albo w ogóle całe życie potertane i ktoś zeszmacił sobie rozum. No. Nieprawy jest i wolę słabą. W każdym razie, tak powiem, z panem Wojciechem z Normandii nie mam nic wspólnego. Jako ksiądz mogę się modlić za niego, ale jego cele nie są moimi celami, jego mowa nie jest moją mową. No i może się okazać, jego Bóg nie jest moim Bogiem. Bo jeżeli by w tym, co mówił, jeśli by tak było, jest miejsce na nieprawość, na manipulację, na kłamstwo, na pewne prze, przenoszenie ciężaru,
A tak jest w tym programie.
a tak jest w tym programie, ciężaru z kategorii religijnej i na pewien sposób duszpasterskiej. Z czym ja się zmagam jako kapłan wobec wiernych na grunt polityczny, że tu jest jakaś, no to właśnie to będzie, że tu to jakaś tam agentura zaatakowała działanie księdza w obronie mszy, brońcie, bo inaczej nie da się tych ludzi ruszyć, tych ludzi, czy tych tak zaangażowanych. Dlaczego? Bo nimi rządzi nienawiść. Oni są gotowi przyjść, jak się ich wezwie, przyjdźcie rzucać kamienia i skandować. Natomiast nie weźcie krzyż, idźcie w pielgrzymce, jeszcze do tego słuchajcie, co ksiądz Michał mówi, przyjmijcie to i się nawróćcie. To tego nie są, to jest ostatnia rzecz, tak? No to jest chyba powód, dla którego owa pani Jagoda, która do księdza kierowała słowa, że ksiądz niech tam ochrzci moje dziecko, do dzisiaj nie widziałem jej, no może cieszę się, tak? I nie. Raczej jak się rzeczy mówi, powinno się dopełniać, jak nie są złe. Gadanie, my księdza wspieramy. Pytam, jacy my? Nie ma nas wielu, ale. I od razu jest, że ten złodziej, ten oszust, ten tylko dobry. Każdy człowiek dobry może zdradzić. Może zawieść. Ja też. Także tak do czcigodnych wiernych mówię. Nie mam z panem Wojciechem z Normandii nic wspólnego. I to nie jest jakaś deklaracja odcięcia się moja, bo czego ja się mam odcinać? I od kogo?
Tylko żeby nie myśleć, że słowa, które Pan kieruje, są w jakiś sposób po mojej myśli albo wspierają to, co robię. Nie wspierają. Jeśli Pan chce wesprzeć, niech przyjedzie i idzie w pielgrzymce, jako pielgrzym. Pytanie, jakby przyszedł na ostatni dzień, to co by trzeba? Wór pokutny i boso. Bo jak nadrobić dwa tygodnie? Nie da się. Także to jest moje słowo do, do żony pana czcigodnego pana, pana Jacka. Chce pani księdzu wyrzucić, że to, że to przez księdza takie słowa? No może pani, no mąż to robi, tak? Że proszę wiedzieć, mąż pani Dagmary Strzelczyk żonie powiedział, że przyjedzie księdza za... Inaczej, jak pytałem, a powiedz mi, Dagmara po imieniu, mówiłem, jakbym do was przyjechał do domu, co Feliks by zrobił? Powiedział, noga księdza mojego domu nie przekroczy. Co by zrobił, jakbym przyjechał? A chodziło o przyjechanie, żeby namaścić matkę, panią Krystynę, przed śmiercią. Zabiłby księdza. To, to teraz niech się pan Feliks Strzelczyk cieszy, że żona przyjechała na pielgrzymkę, szła trzy dni, przekonała się, że to wszystko, że ksiądz Woźnicki krzywdzi ludzi. Nie zdołała mi wytłumaczyć w czym, bo już powiedziała się, określiła, że rezygnuje z pielgrzymki. No to po co mi słuchać? Jakby pielgrzym zgłaszał jakieś roszczenie, to się słucha. Ktoś już bagaż wziął, w drodze do domu jest, no to niech opowie dzieciom, mężowi, ucieszą się. Ucieszą. Syn Krzysztof się ucieszy. Na pewno. A jaki owoc to przyniesie w przyszłości? Śmiem twierdzić, opłakany. Będzie ktoś kiedyś żałował. Dał się zwieść. Po raz trzeci ze słowami pana Wojciecha, jeśli są takie, jak mi tu pan mówi, nie utożsamiam się, nie cieszą mnie, martwią, złe są, nieuprawnione są, bo człowiek nie zna kontekstu, perspektywy osoby, w związku z tym krzywdzi osobę pana czcigodnego pana Jacka. Co wolno kapłanowi bezpośrednio Co to według zasady, co wolno wojewodzie, to nie tobie smrodzie, panie Wojciechu z Normandii, żeby było tak raz a dobrze. Pan chcesz dzieło wesprzeć, to Baranowo Plac Zmartwychwstania, pan wie, gdzie są. Pan możesz ludzi wysłać, to powiedzieć im, gdzie jest msza. Póki co nikogo nie widziałem i mogę powiedzieć, może dobrze, może dobrze. Nie mam z takimi sposobami działania nic wspólnego, nie mam żadnego upodobania i obca mi jest zasada, jeżeli kogoś muszę upomnieć, skarcić, żebym wobec tej osoby, czyli mowa tu o czcigodnym panu Jacku, czy, czy czuł jakąś nienawiść, czy chęć zemsty i jeżeli nie mogę sam tego uczynić, to cieszy mnie, że to ktoś inny zrobi. Nie, martwi mnie to, to jest diabelskie. I tak odbieram przynajmniej to, nieco widziałem i słyszałem sam, tylko co mi zostało przekazane. Ufam, że wiernie. A jeśli nie, niech będzie przestrogą dla szanownego pana Wojciecha, gdyby dalej tak próbował. Chce mieć udział w pielgrzymce, niech duchowo pielgrzymuje i słowa bierze do serca. Msza święta jest sprawą najważniejszą na świecie. Ale jeżeli jest sprawą polityczną, to domaga się najpierw od nas nawrócenia, czy odrzucenia wszelkiego, co ma choćby tylko pozór zła, poznania grzechu, odrzucenia błędów, prymatu łaski nad naszymi chęciami, staraniem, intencjami i obowiązkiem polityki wobec religii, wobec obowiązku składania Bogu chwały. Co wolno wojewodzie, to nie tobie smrodzie, panie Wojciechu z Normandii, w sprawie pana Jacka Kabulaka. Jeśli pan tego człowieka skrzywdził, to to jest grzech.
Na te intencje, na intencje tych osób, także pana Wojciecha, pani z Kielc i wszystkich ludzi, którzy chcieliby nie służyć Bogu i wierze świętej, ale wiarę uczynić jako instrument służby doczesnej polityce. O łaskę nawrócenia, zamiany hierarchii dóbr. Służba Bogu stoi ponad służbą człowiekowi, ojczyźnie, Polsce.